Siadam wieczorem na kanapie i wyjmuję kartkę. Te przemyślenia z głowy tuszem zapisuję prawdę. Lata młodości przed oczami często mam po blancie i czasem łezka mi popłynie, myśląc o Stargardzie. Bo tam jest fajnie, brakuje przyjaciół, którzy dają mi to wsparcie. Brakuje rodziny, to normalne jest na starcie, kiedy nowe miasto cię wystawia na pożarcie. Witam w mojej klatce, Kuba wychowany został na plusa dwanaście. Koszulki z numerem, ale pisany flamastrem. W piłkę wszystkie ośki rozjechane tak jak walcem. Łokcie i kolana pozdzierane, to normalne. Mam tam wielu kumpli, wielu stroni już od wódki. Inni lubią smak krajówki. Kilku ziomów jest już w niebie. Lata wciąż mijają, a osiedle nie zapomnij Przemek. Ja pić nie mogę, ale gdybym pił, to tylko za to wasze zdrowie. Moje serce ciągle jest na blokach, skąd pochodzę. Wszystkim dobrym ludziom niech się wiedzie tylko dobrze, tylko dobrze. Ja pić nie mogę, ale gdybym pił, to tylko za to wasze zdrowie. Moje serce ciągle jest na blokach, skąd pochodzę. Wszystkim dobrym ludziom niech się wiedzie tylko dobrze, tylko dobrze.
To róża z blokowiska, od dziecka jedna misja. Na łzach matuli litrach urosłem jak ambicja. Gdzie chłopaki z głośniczkami słuchali trawiska. Obok słowa policja, tu pisze się wyzwiska. W telefonach to był hip-hop, a nie TikTok. Beka sroga, jakbyś nam zaprezentował taki cyrk. Ziom nie ma boja, który by nie melanżował. I mi przykro, bo dziś widzę zero zioma. Kiedy patrzę na boisko, chciałem się stąd wyprowadzić i nie patrzeć na to dłużej. Nienawidziłem starych, że mieszkamy w takiej dziurze. Tu gdzie chyba za dekady się dowiedzą, czym jest tuber, a szczytem ekstrawagany jest jak zamawiasz złotówę. Grałem dla siedmiu koła i w klubach dla dwóch osób. Graliśmy po stodołach za różną sumę sosu. Tu się zaczęła droga, tutaj znalazłem sposób i zatęskniła w drogach róża z szarego bloku. Dorastamy, nie wiem czy to jest beka. Gdy mama prosi czasem, bym później wyjechał. Nieważna meta jest, nie mówili na darmo. Wizytówką człowieka jest tu, gdzie się sieje żarno. Pić nie mogę, to zdrowie, bo jak z ziomem to w boje. Jak się boję, to z Bogiem. Co nie mogę, to zrobię. I mój człowiek to ultras i niech żyją podwórka. Każda matka i córka, życzę zdrówka. Wiktorek.
Ja pić nie mogę, ale gdybym pił, to tylko za to wasze zdrowie. Moje serce ciągle jest na blokach, skąd pochodzę. Wszystkim dobrym ludziom niech się wiedzie tylko dobrze, tylko dobrze. Ja pić nie mogę, ale gdybym pił, to tylko za to wasze zdrowie. Moje serce ciągle jest na blokach, skąd pochodzę. Wszystkim dobrym ludziom niech się wiedzie tylko dobrze, tylko dobrze.
Ja chciałem uciec gdzieś tam, odnaleźć swój błogi ląd. Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop. To w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr. Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop. To w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr. Wiesza się dwunastolatek, czytam w necie i nie wierzę, zabiły go komentarze. Życie daje wiele wrażeń, nie pomogą tu bandaże. Słowa czasem niż te czyny, więcej zadają obrażeń. Co się teraz dzieje z światem? Czekaj, zaraz wytłumaczę. W internecie sami gracze, a w rzeczywistym świecie tylko spierdalacze. Niemal połowa dzieci, które popełniają samobójstwa, to ofiary hejtu. Ta płyta opowiada o mnie. Cały ja. Nigdy nie byłem święty. Ale od tamtego czasu dużo się pozmieniało. Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop. To w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr. Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop. To w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr.
O. Byłem na dnie, byłem na dnie, dlatego ten gniew we mnie płynie jak krew. Byłem jak lew. Kiedy wychodziłem, to z podziemi na wierzch. Uuu, moje wspomnienia jak flash. Uuu, moje wspomnienia jak dreszcz. Na wieszaku wisiała presja i stres. W mojej garderobie jak niechciany dres. Życie to test. Słońce wychodzi za chmur, kiedyś lał deszcz, który podlewał mój ból. Kuba to śmieć, Kuba to gnój, Kuba to fake, Kuba to... Stój. Napisali o mnie tak wiele bzdur. Dziś o mnie piszą, że Kuba to król. Powiedz, co byś czuł na moim miejscu. Było wiele tych momentów, kiedy byłem sam. W sercu nie ma miejsca jak na mailu. Wszystko teraz trafię w kategorię spam. Nic nie pęka jak serce. Płynęły traki na serwer. Ja na fali hejtu jak surfer.
Dziś zobacz, gdzie jestem.
Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop, to w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr. Ja chciałem uciec gdzieś stąd, odnaleźć swój błogi ląd, spełniać marzenia non stop, to w jedną stronę był lot. Poznałem dobro i zło, widziałem dragi i sos i dzielił tylko mnie krok, by witał mnie święty Piotr.